Największym osiągnięciem, jeżeli miałbym wskazać jedną rzecz na przestrzeni tych siedemdziesięciu lat, to niewątpliwie opracowanie, konstrukcja i eksploatacja reaktora Maria. Proszę zwrócić uwagę na to, że to jest reaktor, który został opracowany pięć dekad temu ponad, a jego funkcjonalność jest taka, że on dzisiaj jest jednym z najnowocześniejszych reaktorów tego typu, jeden z kilku na świecie. I rzeczywiście to było unikalne, unikalne zebranie polskich kompetencji i doprowadzenie do tego, że powstał w pełni polski reaktor.
Reaktor Maria pełni kilka ważnych funkcji. Z jednej strony jest on po prostu urządzeniem badawczym, które umożliwia prowadzenie różnych badań naukowych, na przykład naświetlanie próbek w celu badań materiałowych, po takie nawet egzotyczne wydawałoby się w połączeniu z reaktorem jądrowym kwestie jak archeologia. Ponadto bardzo ważną funkcją tego reaktora jest produkcja radioizotopów, które później służą do produkcji zarówno radiofarmaceutyków, czyli leków, które wykorzystywane są na przykład w terapii nowotworowej, a także różnego rodzaju źródeł promieniotwórczości, które wykorzystywane są w przemyśle. No i na końcu oczywiście także funkcja szkoleniowa tego, tego reaktora, która umożliwia no właśnie zdobycie doświadczenia w operowaniu reaktorami jądrowymi.
Dalszy rozwój Narodowego Centrum Badań Jądrowych, ale też sektora jądrowego w tej części badawczej i naukowej, to oczywiście jest doskonalenie naszych kompetencji po to, żeby realnie pomagać firmom, żeby to, co robimy, wychodziło naprzeciw ich potrzebom, żeby prace poza tym obszarem badań podstawowych, który jest kluczowy, ale który daje dopiero dalszą perspektywę rozwoju technicznego czy, czy, czy technologicznego, aby one były rzeczywiście tymi tematami, których firmy potrzebują do realizacji konkretnych celów. Zatem wchodzimy w partnerstwa. Rada doradcza mająca charakter do-, gospodarczych doradców w Narodowym Centrum Badań Jądrowych, której powołanie zapowiedziałem, ma na celu właśnie wspieranie nas w definiowaniu tych kierunków, które są priorytetowe za rok, za pięć lat, za dziesięć lat, tak aby nasze kompetencje i nasza formuła działania była dostosowywana do potrzeb sektora. Sektor jądrowy to procesy wieloletnie, rozpisywane na kilka dekad i rzeczywiście, jeżeli chcemy mieć własną technologię, jeżeli chcemy być istotnym graczem, musimy wprowadzić pewne inwestycje i tak naprawdę państwo polskie musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chce mieć operator, być operatorem jednego z kilku reaktorów jądrowych, który w mojej opinii jest nie tylko wizytówką dla, dla Polski, ale też magnesem, który ściąga wybitnych naukowców z zagranicy, którzy chcą pracować i rozwijać swoje kompetencje. My mamy szereg pracowników, którzy przyjechali z zagranicy właśnie po to, żeby dołączyć do tego ekosystemu infrastruktury unikatowej, infrastruktury badawczej wokół reaktora. I to są potężne nakłady. I oczywiście one są nie do udźwignięcia przez jeden instytut badawczy. To jest program strategiczny, który musi być ulokowany w budżecie państwa w horyzoncie wieloletnim.